Hejka widzowie, dzisiaj jest film, a nie short, bo chciałbym wam dzisiaj troszeczkę dłużej coś poopowiadać, ale pierwsze wam powiem, na jakim oddziale jestem. Jestem na onkohematologii i już tutaj wam pokazuję poduszkę, ona jest podpis onkologia, to ja mówię na to onkohematologia. No i tu jest moje łóżko, tu jest łóżko mamy. Jestem, słuchajcie, na drugim piętrze i mam taki o widok. Przed chwilą siedziałem na którejś z tych ławek. Nie, a nie, na tamtych. Bo ja wcześniej byłem, słuchajcie, on na tamtym oddziale, to było... Jak to się nazywało? Ortopedia chyba? Nie wiem, jakoś tak może. I po prostu z tamtego korytarza, z tamtego oddziału musiałem iść tamtym korytarzem i jestem w trzeciej części jakby szpitala. Tutaj, jak widzicie, jest makro, a tam jest kościół na Słocinie. Chmurki no są w miarę ładne. Tutaj jest kolejny oddział. Chmury ładne i patrzcie, tutaj mamy takie rolety, to się, o, tutaj po prostu, o i o. Można je tak przekręcać. Tylko jest minus właśnie, że okien nie można odkręcać, bo jest klima. No i klimę się tutaj po prostu ustawia. Czekajcie, pokażę wam jeszcze łazienkę, która jest ładna. No, taka. I tutaj jest dodatkowe łóżko, jakby ktoś przyszedł, ale jestem na izolatce numer 1, więc mogę w razie czegoś tutaj. O właśnie, bo wam tego nie pokazałem, to mogę wam, o, wenflon. Problem miałem z tą nogą, ale już jest lepiej, bo miałem antybiotyki, więc jest lepiej. No to co, jestem na drugim piętrze. Onkohematologia. O, tu jest łazienka. No więc takie mam widoczki. Ładne to jest drzewo patrzące dąb. No więc byłem na tamtym oddziale, przechodziłem korytarzem i tu jestem. Makro, kościół w Słocinie. Moje łóżko i mamy łóżko. Możliwe, że wyjdę w poniedziałek, ale to jest jeszcze nie wiadomo, więc łapeczka, subskrypcja, komentarz i widzimy się w jakimś kolejnym filmie lub shorcie, więc hej!